Sędziowie. Bardzo często niedoceniane, ale jednocześnie kluczowe postacie w sportach walki. To oni pilnują porządku, sprawiedliwości i bezpieczeństwa w ringu. Ale co się dzieje, gdy emocje biorą górę i zawodnicy kwestionują ich autorytet? Albo kiedy sami sędziowie ulegają emocjom? Numer 1. Conor McGregor. Do przedziwnej sytuacji doszło podczas gali Bellator 187. Conor McGregor wskoczył do oktagonu, aby świętować zwycięstwo swojego kolegi, Charlie'ego Warda. Irlandczyk nie mógł poskromić swojej radości i skakując na Warda wywrócił go na ziemię. Sędzia tego pojedynku, zdezorientowany, postanowił wezwać ochronę do klatki. To widocznie nie spodobało się Conorowi, który zaczął zachowywać się w agresywny sposób. Była to bardzo dziwna sytuacja i sami komentatorzy nie wiedzieli, co było powodem tak przesadnej reakcji McGregora.
I don't know what's going on here. Who's the bodyguard now? Conor McGregor going after the ref. I didn't see any problem with that stoppage. I don't know what he's upset about. But all of a sudden, Conor McGregor going after the referee.
Numer 2. Zapasy z sędzią. Walka, którą widzicie na ekranach, zakończyła się po zaledwie 7 sekundach. To jednak nie wystarczyło znokautowanemu zawodnikowi. Odcięty od rzeczywistości zaatakował sędziego, podświadomie myśląc, że pojedynek nadal trwa. Sędzia jednak ze spokojem na twarzy odparł ten szaleńczy atak, wykazując się jak najbardziej poprawną techniką obrony obalenia. Sytuacja trwała przez około 10 sekund i zakończyła się dopiero po wejściu trenera przegranego zawodnika.
Армену Ананяну здесь не просто приходится, но и секундантам Рената Летифова сейчас хорошо бы успокоить своего бойца, да. В состоянии грогги Ренат Летифов.
Sędzia, odchodząc od zawodnika, był wyraźnie rozbawiony całą sytuacją. Numer 3. Dźwignia na nogę. Podczas jednej z gal One Championship doszło do kolejnego ataku na sędziego. Tym razem celem stała się noga. Wyraźnie oszołomiony zawodnik bardzo mocno złapał nogę sędziego, który próbował rozdzielić wojowników po zakończonej walce. Sędzia próbował wielokrotnie sygnalizować, aby zawodnik puścił jego nogę. Ten zrobił to dopiero po wejściu do oktagonu odpowiednich służb. Warto zauważyć również reakcję zawodnika, który wygrał walkę. Zamiast pomóc sędziemu, postanowił on w prowokacyjny sposób okazywać radość ze swojego zwycięstwa. Na całe szczęście nikomu nic się nie stało. Numer 4. Knockout. Zdecydowanie bardziej ucierpiał sędzia pojedynku, który aktualnie widzicie. W tej walce sędzia wkroczył między pięściarzy, lecz jeden z nich go nie zauważył i wyprowadził mocny lewy sierp. Arbiter padł na ziemię krążony piorunem i potrzebował chwili, żeby do siebie dojść.
の戦い方、左、おーっと、これはレフェリーに当たってしまいました。あ、近藤選手の放ったパンチ、間に入ったレフェリーに当たるということになりました。
Numer 5. Awantura po walce. Zwycięski zawodnik tuż po zakończonym pojedynku zaczął prowokować narożnik swojego przeciwnika. To wyraźnie nie spodobało się jednemu z trenerów, któremu po paru sekundach prowokacji puściły nerwy. Wściekły wskoczył do oktagonu, chcąc dać nauczkę pogromcy swojego podopiecznego. W tym miejscu nie można nie docenić postawy sędziego. Zachował się on jak rasowy ochroniarz, odsuwając prowokatora od miejsca zadymy. Po chwili awantury udało się ostudzić emocje w oktagonie. Numer 6. Bruce Lee. Nie tylko zawodnikom puszczają nerwy podczas walki. Ten sędzia jest idealnym tego przykładem. Arbitra wyraźnie poirytowało to, że zawodnicy nie słuchają się jego komend. Po co zwracać im uwagę, skoro można wykonać kombinację niczym legendarny Bruce Lee? W tej sytuacji ofiarami stali się nie tylko zawodnicy, ale też jedna z osób próbująca powstrzymać sędziego. Potrzeba było aż 4 osób, aby go uspokoić. Na szczęście był to tylko popis kaskaderski, który wywołał dużo radości wśród kibiców. Numer 7. Totalny chaos. Sceny, które widzicie w tym momencie na ekranach, wyglądają jak Royal Rumble w WWE. Każdy rzuca się na każdego, panuje olbrzymi chaos. Jedną z kluczowych ról w tym przedstawieniu odegrał oczywiście sędzia ringowy.
It's gone a bit wild, and Bernie Hall has actually pulled in. Oh, and here's a real go. You won't see this too often. One of the corner men, the fight's still going, and one of the corner men from Temelkov's corner, Chucky Raymond, the referee, is trying to stop it. The corner man's down. Chucky Raymond is now fighting with one of the corner men. The fight will have to end. Chucky Raymond throwing everything. Bernie Hall is now throwing punches. There are other people in the ring. There must be 20 people in the ring. Punches flying everywhere. Where will this end? The two fighters, what's happened to them? One fighter.
Numer 8. Niekontrolowana agresja. W tym pojedynku jeden z zawodników ewidentnie miał problemy z poskromieniem agresji. Zwrócenie uwagi przez sędziego nie przyniosło skutków. Zawodnik po raz drugi wpadł z impetem w swojego rywala. Arbiter szybko ruszył za agresorem i z pomocą ochroniarza obezwładnił go.
Numer 9. Mike Tyson. Incydent z udziałem Mike'a Tysona oraz sędziego mieliście okazję zobaczyć w moim materiale o sytuacjach, kiedy żelazny Mike stracił nad sobą kontrolę. Mike po zaledwie 26 sekundach walki rozprawił się z Lou Savarisem. Sędzia przerwał pojedynek, jednak do Tysona nie docierały żadne komunikaty. Podczas swojej szarży przewrócił on nawet sędziego tej walki. Mistrz uspokoił się dopiero w momencie, kiedy do ringu weszli trenerzy obu zawodników.
It's all over, it's all over. He's stopping it. He's finished, it's finished, it's finished. And the referee's trying to stop the fight. Yeah. Tyson's still he's knocked the referee down. He's knocked the referee down. He's still trying to throw punches.
Can't believe this. This is mayhem.
Wynik walki został ogłoszony jako techniczny nokaut na korzyść Iron Mike'a. Numer 10. Linie lotnicze. Ten zawodnik z pewnością pożałował odepchnięcia sędziego. Ten jednak nie pozostał dłużny. Wziął on zawodnika, podniósł i z całej siły rzucił nim o matę. Na upadającego fightera czekała jednak kolejna niespodzianka. Drugi zawodnik postanowił dobić w parterze swojego rywala. To zachowanie jednak nie spodobało się sędziemu, który ewidentnie chciał sam rozwiązać konflikt. Zawodnik postanowił zostać w swoim narożniku, unikając tym samym solówki z sędzią. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw koniecznie subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych. Do następnego.